Witam w trzecim odcinku mojego programu w piwnicy. Możecie się zastanawiać, co się stało, bo ta piwnica wygląda zupełnie inaczej niż ta, którą pokazywałem w ostatnim odcinku. No cóż, stała się przeprowadzka. W związku z tym mam teraz nową piwnicę, no i niestety muszę od nowa zacząć remont. Niestety albo stety, bo myślę, że wiele rzeczy będę mógł zrobić inaczej. Zachęcam do oglądania tego odcinka. W tym odcinku zacznę od przebudowy tej ściany, która jest za mną, i od zrobienia porządków. Pracę będę chciał zacząć od tej ściany, ale najpierw będę musiał pousuwać różne odstające elementy tynku i dopiero wtedy będę mógł przykleić płytę. A w związku z tym, że z remontu został mi Atlas Plus, to przykleję płytę na Atlas Plus. Weselek i do roboty. Ci fachowcy z PRL to robili tak, jak chcieli po prostu. Jak mi się podobało, to robili. No dobra, ściana została przygotowana. Teraz mogę ją zagruntować. Nie mam gruntu, więc po prostu zachlapię ją wodą.
I będę przyklejał płytę. I jeszcze chciałem tak powiedzieć, że mogłoby się wydawać, że ściana jest taka badziewna i że od takich uderzeń to powinna się właściwie rozsypać, ale wbrew pozorom jest dosyć mocna. To, że ona się nie rozwala, to jest spowodowane między innymi tym, że jest po prostu powypierane to wszystko. Nie ma tutaj przerwy. Gdyby wyburzyć tą warstwę, to później kolejne cegły praktycznie by odpadały. No ale tak, no to szczęśliwie jest to dosyć mocno. Dobra. To teraz zachlapię wodą. Niestety nie mam większego pędzelka, ale generalnie przydałby się większy. Po co to się robi? Po to, żeby na powierzchni, do której będę przyklejał płytę, żeby nie było takich luźnych elementów. Czyli jakiegoś pyłu, kurzu. No tutaj nic innego nie ma. No. To by wystarczyło. Teraz zrobię klej. I będę kleił płytę. Najpierw nalałem trochę wody, później nasypałem kleju, a następnie wymieszałem klej tak, żeby miał taką gęstą konsystencję. Teraz będę mógł przyklejać płytę. Jak widzicie, za każdym razem, kiedy wrzucę trochę zaprawy na ścianę, to później tak przycieram brzegi tego placka, żeby to lepiej się trzymało cegły. Przygotowałem ścianę do przyklejenia pierwszej płyty. No i teraz mogę przyklejać. Płyta się trzyma, zrobiłem wsporniczek. No i teraz dalej.
Na dzisiaj skończyłem. Udało mi się całą ścianę obłożyć płytami gipsowymi. Dzięki temu następnym razem będę mógł już tynkować. Też te płyty gipsowe zaciągnę, tak żeby całe ściany wyglądały jednolicie. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrawiam i do zobaczenia.